Tutaj jest półka z kawami różnego rodzaju. Pięknie to wygląda, taka czarna, palona, czarna, palona kawa. Kawy tutejsze, kawy tutejsze, kawy może nie z całego świata, tylko z całej Azji. Także dochodzimy do sklepu, moje stare okolice. Ja tutaj spędzałem więcej czasu. Wcześniej chodziłem sobie. Tutaj na pewno macie, na pewno jest to nagrane. Tutaj coś pozamykali. A, puszczają tylko co jakiś czas. Taka brama jest. Albo czekają do jedenastej. Waiting for eleven. <laughs> Czekają do jedenastej, bo to już krótko i wtedy otworzą. I don't know. I don't know. No, ale gdzieś jest, jest close to eleven. I czekają do jedenastej. Czekają do jedenastej i będzie wyścig. Już się nie mogą doczekać. No, tutaj widzicie, już tam chodziliśmy już tymi, tymi alejami. Jak ktoś ma ochotę, to o, co za smród znowu gdzieś spali. Może się po prostu cofnąć do pierwszych filmików, tam sobie pooglądać tutejsze, znaczy tą okolicę, bo częściej przebywałem tutaj w tej okolicy i robiłem, bo robiłem filmiki tutaj z tej okolicy. A widzicie? This city. A tak właśnie jakby się miał deszcz, deszcz przyleść. Patrzcie, jaki wóz.
She's walking like Murti.
<laughs> Really? I don't know. O, otóż i ona, moja piękna okolica. Rondo. Tutaj spędziłem trochę czasu, miałem takie różne przygody tak samo. Gdzieś kiedyś przez takie krzaki przełaziłem. Przełaziłem przez takie krzaki i nadepnąłem na pracownika, bo go w tych krzakach nie widziałem. Tam gościu tam pielił grządki między tymi krzakorami, ja go nie widziałem i po prostu wpadłem na niego, wlazłem na niego i on tak na mnie patrzy, a ja zamiast mu powiedzieć dzień dobry, a co ja mu powiedziałem? Zamiast mu powiedzieć przepraszam, to ja mu powiedziałem dzień dobry. <laughs> No, takie, takie miałem przygody. Dobra, idziemy do Grand Loki, tam nie można za dużo kamerować. Kiedyś mnie pogonili, właśnie w tych pierwszych odcinkach było, że mnie z Grand Loki pogonili mnie, bo kamerowałem. Ale ukradkiem może jakąś polską półkę uda się skamerować. Widzicie, tutaj ta część Dżakarty jest inna, całkiem inna niż ta Dżakarta, w której teraz mieszkam.
Także jak chcecie zobaczyć tą część Dżakarty, to musicie się cofnąć do, do filmików, pierwszych filmików i będziecie widzieli, tutaj jest inna Dżakarta, tu jest bogata Dżakarta. Eee, w sensie takim, że są ambasady wkoło, ambasady i wille bogatych ludzi, także tutaj jest troszkę inaczej. A tutaj sklep muzyczny, coś dla miłośników, dla miłośników śpiewania. Sklep muzyczny, także możecie wpadać sobie do Indonezji, jakby ktoś się bał, że sklepów muzycznych tutaj, tutaj nie ma. Dobra, muszę gasić, bo widzicie, że zakaz, zakaz nagrywania. Wafle gryczane. Wafle gryczane.
And this one?
Uh, this one.
No?
This one.
This one.
Z ciecierzycy. Widzicie, są. Komosa ryżowa.
This one?
Z soczewicy. Yes, take this one. Z komosy. A komosa jest droga. Strasznie droga. Dobra. Te trzy starczą. Bo z ryżu nie ma. Do you take corn? Take the corn as well. Dobra. Widzicie? Polski, polski akcent. Będziemy szukali czegoś innego jeszcze. A to dlatego, że to jest e, chrupiące i dlatego tutaj, tutaj to o, guma ksantynowa. Dlatego tutaj to ludzie kupują. Tutaj można sobie kupić różnego rodzaju mąki. Ja tak z, z ukradka trochę to robię, ale tutaj można różnego rodzaju mąki kupić. Wszystko, to jest wszystko organik, takie mąki nietypowe. Takie mąki otręby pszenne. Widzicie? O. Organiczne. Dobra, idziemy szukać, może coś jeszcze polskiego znajdziemy. Tak wam tylko przelecę. Kiedyś mnie wyrzucili za filmowanie tutaj. Ale to bardziej nie chodzi o towary, tylko o ludzi po prostu. Ludzie sobie nie życzą. Tutaj jest półka z kawami różnego rodzaju. Pięknie to wygląda, taka czarna, palona. Czarna, palona kawa. Kawy tutejsze, kawy tutejsze, kawy może nie z całego świata, tylko z całej Azji kawy, nie? Prawdopodobnie takie w Polsce też są. Bo teraz kawy są w... Patrzcie. Kawy są z całego świata. Mamy kawy w Polsce z całego świata. Tutaj mamy świat herbaty. Świat herbaty. Różnych rodzajów herbat. Całej, prawie całej, całej Azji.
No tutaj macie brytyjską kawę. Cold brew, czy zalewaną, e, zalewaną zimną wodą. Cena, cena masakryczna. Ja pamiętam, jak była za czterdzieści tysięcy, a już zobaczcie, ile kosztuje. To taka w Anglii się takie kupuje, takie cold brew. Normalnie w zimną wodą, w zimnej wodzie się ją, się parzy się w zimnej wodzie. <laughs> Dobra, nic nie znaleźliśmy ciekawego. Pędzimy dalej w piwnicy. Zobaczcie, tutaj możecie kupić sobie balijską. Patrzcie, każdego regionu. Lampung, Java Monk, Torjada. Możecie sobie kupić kawę z każdego regionu. Z każdego regionu, z wysp, z wysp tutejszych indonezyjskich. Zobaczcie. Ktoś jest kawosz, to tutaj jest świat kawy. Ja nie piję kawy, tak bym wam powiedział, chociaż jak smakują. Tu mamy taką z ukrytej kamery. Szukamy jakichś polskich tych, ale tutaj te ceny to są troszkę, troszkę druzgocące i przygniatające, nie? Zobaczcie, ile takie chlebki kosztują. Pumpernikle. Natural Pumpkin Puree. osiem, osiem, osiem dolców. Tutaj siedem i pół za takie chlebki proteinowe. Jakby chciał takie, to diety, pamiętajcie, diety, diety są drogie. Pumpernikiel, patrzcie, pumpernikiel kosztuje się siedem dolców. Szkoda, szkoda po prostu, że dobre jedzenie jest w tak wysokich cenach. Tutaj panie bawią się ciastkami. My idziemy szukać może coś polskiego. Się uda jeszcze, jeszcze się coś znaleźć polskiego może. O, a to jest japoński, to jest Japan? To są japońskie przysmaki. Selinku lubi japońskie przysmaki. Ja nie bardzo, bo to cukierki japońskie nie są słodkie. <laughs> Pozdrawiam. Tutaj mamy ciasteczka różnego rodzaju kalibru i z cukrem, i bez cukru, i z solą, bez soli. Normalnie tyle tych kusicieli. Orzeszki, ale orzeszki mam jeszcze w domu. Słoneczniki, orzeszki. Orzesz ty, orzeszku. Orzeszki, pistacje. Jakieś takie cuda. Almondy. Pistacje, almondy. A Zelinko szuka jakichś cudów, cudeńków. O, tutaj też półka z orzeszkami.
Jesteśmy, jesteśmy w czekoladach. Milka to jest Swedish, it's not Poland. It's not Polish. Czekolady. Tutaj macie też różnego rodzaju czekolady. Różnej zawartości. Różnej zawartości kakao. Kakao. O. Cena też już podskoczyła strasznie. Strasznie cena czekolady podskoczyła. Kiedyś była polska Milka, ale nie widać.
Buy one get one free.
What's that? seventy-three, but it's a very strong. It's very strong.
They have
It's ninety-nine cacao. Cacao powder.
all the same.
Hmm? But this prom just promo is for this one, yeah?
Yeah. This one, this one same.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent kakao. Hmm?
seventy-one.
No, seventy-five minimum.
Mm, this one not free.
It's not what? Not promo?
No. This one is buy one get one free, and this one is not.
Tutaj zobaczymy, ile ma cukru. dziewięćdziesiąt dziewięć procent kakao. Dwie, dwie za jeden. Dwie za jedną. Dobra, wezmę sobie, zobaczę, co to, co to jest. Przecież całej i tak nigdy nie zjadam, kawałeczek tylko. Tu znaleźliśmy ulubioną,
Mas, yang kayak gini yang pouch nggak ada ya?
ulubioną czekoladę babynkową. No. Także tyle czekolad różnego rodzaju kalibru, ale polskiej dzisiaj nie znalazłem. Trochę smutne. Szkoda. Szkoda. Gdzieś sneakersy nawet. Powiem wam tak, pierwszy raz widzę tutaj, pierwszy raz tutaj widzę Snickersa. Tu jest Snickers.
The big one.
O. To, to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre. No ludzie, to w Anglii bardzo, do, bardzo dużo tej czekolady widziałem, że ludzie jedzą. No ale ja już mam swoje czekolady. To mi starczy na jakiś czas. Idziemy teraz na jakieś inne cudeńka. Ceny są odstraszające czekolady. Zelo mnie woła, że jesteśmy na Krupuk section, chrupki. O, to też czekoladki takie. A co, nie kupisz mnie? Pewno, że cię kupię.
Krupuk section. No teraz będzie zagwózdka. Co tu wybrać? Your favorite krupuk section, yeah?
This one. Whoa, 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 whoa.
Uuu. <laughs> O, świat chrupek. Świat chrupek, ja to nie wiem, co to by... Może jakiś ryż dmuchany bym z tego wybrał, tylko to manis słodki. Beras to jest ryż, słodki manis, słodki ryż dmuchany, banany. Tutaj są jakieś ciacha. Ale tanie te ciacha. Czemu one takie ciacha tanie? Chocolate snack? Is a chocolate snack? I don't know what is this. Is a
It's cake. Yeah, it's chocolate. Chocolate cake.
is a cake?
Yeah. A Chinese cake. A moon cake.
Is it good or no? What's that?
It's good. This is mung bean. You eat it before.
A, mung bean. A, okej, wiem, wiem co to już.
Remember?
Kiedyś robiłem wam też z tego. Widzicie, takie różne są cuda, że człowiek nie wie, nie wie co to jest. To są nasze takie mordoklejki, nie? Takie nasze mordoklejki. Krówki. Tylko różne smaki, nie? No. Już to próbowałem, nie ma nic wspólnego z czekoladą. No niestety, oszukana czekolada. No i tutaj są różnego rodzaju sezamkowe ciasteczki. O, sezamkowe ciasteczki. Człowiek by to wszystko zjadł, tylko co dalej, nie? Pozdrawiam. Pozdrawiam. The big krupuk. <clears throat>
Big pie.
Big krupuk?
<laughs>
For you?
You want the moon cake?
Hmm?
Moon cake?
No. To by sobie kupił, nie? siedem dolków za sztukę. Nie wiem, czy się nagrało, ale wam to pokażę tą półkę. Półkę z różnymi cudami.
O. <clears throat> Także jest. Jalapeno. Kiedyś widziałem ogórki z Niemiec tutaj. Pringlesy. Glony. O, babinko już jest w swoim żywiole.
So this one is not halal.
Trochę to jest półka nie, nie halal tutaj. Tutaj możecie kupić sobie wieprzowinę, łeptowinę, jak ktoś lubi.
O, łeb to winna. Co? Łeb to winna.
Wieprzowina! Mhm. Wieprzowina. A ile smaków? siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy?
Nie.
To jest specjalnie pomyślane o innych narodowościach. Na przykład Chińczycy, Japończycy jedzą wieprzowinę, dlatego sobie przychodzą tutaj ją kupować. Tutaj też kiełbaski takie.
Kiełbasa?
Kiełbasę? Sausage wieprzowa. Muszę przepuścić chwilę. Najlepsze to są takie, najlepsze to są takie promocje, nie? Teraz chwytasz za paczuszkę i co? Nie weźmiesz dwóch? No weźmiesz dwie w cenie jednej, nie? Już widzę, już tam Zelinku już kombinuje. Co by tutaj sobie wziąć? Już ma, już ma, już, już coś ma. Tutaj też jest to samo? Samo, widzicie, w cenie, w cenie jednego możesz kupić sobie dwa. No i takie promocje właśnie. Właśnie to jest to. Przez takie promocje człowiek tyje. Bo tak by kupił jedną paczkę, a tak kupuje dwie paczki.
Try this one, okay?
Ok?
Cucumber.
Hmm?